Cześć, dzień dobry. Tu Ola i kanał Polegytravels. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek o nauce języka maltańskiego. Na początku października zaczęłam zajęcia z języka maltańskiego, tak więc mam już za sobą kilka lekcji i właśnie dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o języku maltańskim i o jego nauce. Kurs, na który ja się zapisałam, trwa od początku października do końca maja i jest organizowany przez takie centrum edukacyjne, które działa tutaj na Malcie w ramach Ministerstwa Edukacji i Pracy. Akurat moje zajęcia są raz w tygodniu, ale trwają aż 3 godziny i akurat mam lekcje w każdy poniedziałek. Na początek chciałabym Wam pokazać książki do języka maltańskiego, które sobie kupiłam właśnie po to, żeby się do tej nauki zmobilizować. To są tak naprawdę 3 książki i to jest chyba najpopularniejszy podręcznik do nauki maltańskiego dla cudzoziemców na poziomie A1, czyli bardzo początkującym. Jedna z tych książek jest typowo do nauki gramatyki, kolejna jest do nauki słówek i ostatnia jest przeznaczona, żeby ćwiczyć mówienie, więc są w niej różne dialogi i konwersacje. Jestem bardzo podekscytowana tymi zajęciami, dlatego że czekałam kilka miesięcy, żeby ten kurs się w końcu zaczął i pomimo tego, że lekcje trwają 3 godziny zegarowe i w poniedziałki po całym dniu pracy muszę jeszcze usiąść przed komputerem do zajęć z maltańskiego, to i tak bardzo te lekcje lubię. Całe szczęście zajęcia są online i to był właściwie też główny powód, dla którego zdecydowałam się na te zajęcia zapisać, dlatego że gdyby nie były online, to nie miałabym możliwości, żeby po pracy na te zajęcia jeszcze gdzieś dojeżdżać, a tak mogę w nich zawsze po pracy uczestniczyć. Dlaczego w ogóle zapisałam się na zajęcia z języka maltańskiego? Jeżeli oglądacie nasze filmy już dłużej, to znacie mnie na tyle, że wiecie, że nauka języków to jest całe moje życie. Nie tylko prywatne, ale też w dużej mierze zawodowe. I tam, gdzie jest możliwość nauczenia się nowego języka, tam jestem też ja. A jeśli chodzi o język maltański, to poza Maltą właściwie nie ma możliwości, żeby się tego języka nauczyć. Dlatego ja chciałam wykorzystać fakt, że cały czas mieszkamy na Malcie i mogę na takie zajęcia się zapisać i postanowiłam po prostu to wykorzystać, żeby zapoznać się z jakimś nowym językiem, tym bardziej tak mało znanym w ogóle też poza Maltą.
Nie ukrywam, że wszyscy moi znajomi mieszkający też tutaj na Malcie pytają, po co w ogóle zapisałam się na te zajęcia i po co uczę się maltańskiego, skoro tak naprawdę wszystko tutaj można załatwić po angielsku. Jest to jeden z języków urzędowych, więc no wszystkie sprawy takie jak wynajęcie mieszkania, różne sprawy urzędowe, wizyty u lekarza, wszystko to załatwia się też po angielsku. Więc tak naprawdę maltański nie jest wcale potrzebny do życia na Malcie, co też sprawia, że dosyć łatwo jest się tutaj przeprowadzić z innego kraju. Dlaczego więc ja zdecydowałam się na naukę maltańskiego? Dlatego, że mimo wszystko, pomimo tego, że angielski jest też językiem urzędowym i wszyscy ten angielski znają, to językiem Maltańczyków jest język maltański. I Maltańczycy między sobą właśnie posługują się językiem maltańskim. I też bardzo doceniają, że cudzoziemcy chcą się uczyć maltańskiego i próbują w tym języku do nich mówić, dlatego że to jest po prostu sposób, żeby okazać tym ludziom szacunek. Właśnie ze względu na to, że wszyscy uważają, że angielski jest tutaj powszechnie znany i wszystko się da załatwić po angielsku, to bardzo niewiele osób w ogóle sobie zadaje ten trud, żeby się maltańskiego nauczyć. Dlatego Maltańczycy też bardzo doceniają, jeżeli ktoś decyduje się na naukę ich języka i bardzo się z tego cieszą. I też znając już jakieś podstawy języka, dużo łatwiej nam jest złapać kontakt z lokalnymi mieszkańcami Malty. Pamiętajcie, że każdy język to jest ogromna część kultury i historii danego miejsca i żeby poznać jakiś kraj lepiej, naprawdę warto poznać lokalny język. To bardzo dużo ułatwia. A jak wiadomo, na własną rękę jest się bardzo trudno zmobilizować do nauki języka, dlatego też ja zdecydowałam się na kurs, bo jak człowiek ma po prostu dokładny termin zajęć i wie, że musi się do nich przygotować, coś sobie w międzyczasie powtórzyć, to dużo łatwiej jest się w ogóle zorganizować i zmobilizować do tej nauki. I ja też chciałam mieć osobę, która będzie w stanie mi wytłumaczyć, dlaczego coś w języku maltańskim wygląda tak, a nie inaczej. I dlatego postanowiłam zacząć taki prawdziwy, poważny kurs języka maltańskiego już od samego początku. Jakie są moje wrażenia z nauki języka maltańskiego i jaki jest język maltański? Od kiedy tylko przyjechaliśmy na Maltę, to zauważyliśmy, że maltański nie byłby dla nas bardzo trudnym językiem, bo okazało się, że całkiem sporo razem z Mohamedem z tego języka rozumiemy. Dlaczego? Dlatego, że maltański należy do grupy języków semickich, tak jak język arabski. Co więcej, maltański ze względu na swoją historię bardzo dużo czerpał właśnie z języka arabskiego, ale też z angielskiego, włoskiego czy francuskiego. W ogóle język maltański jest idealnym odzwierciedleniem historii Malty, właśnie przez to, że są zapożyczenia z tych różnych języków. Okazuje się, że tak naprawdę każda kolonizacja czy okupacja Malty przez różne kraje zostawiła swój ślad właśnie w języku maltańskim. Pomimo tego, że język maltański jest językiem semickim, to jest zapisywany alfabetem łacińskim. I jest to jedyny język semicki zapisywany właśnie alfabetem łacińskim i jedyny język semicki obecny wśród oficjalnych języków Unii Europejskiej. Jak patrzymy na tekst po maltańsku, to on właśnie wygląda trochę jak język arabski zapisany alfabetem łacińskim ze wstawkami słów z języka włoskiego albo angielskiego, które są zapisane tak, jak się je wymawia. Zresztą zobaczcie, jak w ogóle wygląda język maltański. To jest przykładowy dialog z jednej z moich książek do nauki języka. Zobaczcie w ogóle, jak ten język wygląda i ile słów jesteście w stanie rozpoznać. Czy maltański jest trudny? Jeśli chodzi o moje doświadczenia, to i tak, i nie. Generalnie maltański jest dosyć trudny, bo w ogóle języki semickie są dosyć trudne, ale dla osoby, która zna już trochę język arabski, zna też angielski, ale zgaduję, że większość osób, które przeprowadza się na Maltę, znają angielski, a na dodatek zna na przykład jakiś język romański, najlepiej w ogóle włoski, to w ogóle nie będzie miała problemu ze zrozumieniem i nauczeniem się języka maltańskiego. Jak wiecie, ja cały czas uczę się arabskiego, ciągle mam zajęcia online ze szkoły językowej w Polsce, już na takim dosyć zaawansowanym poziomie. Oczywiście znam też angielski i znam kilka języków romańskich. Akurat nie włoski, chociaż uczyłam się tego języka na początku studiów wiele lat temu. Nie mówię w nim oczywiście, nie znam go bardzo dobrze, ale pamiętam podstawy, które okazuje się, że bardzo się teraz przydają w zrozumieniu maltańskiego, ale tak czy inaczej znajomość innych języków romańskich, takich jak hiszpański czy portugalski, bardzo pomaga mi też w zrozumieniu, co się dzieje w języku maltańskim, przynajmniej na tym początkowym poziomie. Tak więc na samym początku jest to ogromne ułatwienie. Fakt, że znam angielski, arabski i jeszcze języki romańskie, sprawia, że tak naprawdę maltański nie jest dla mnie trudny. Tak naprawdę, jeżeli już się człowiek nauczy, jak czytać język maltański, to okazuje się, że po przeczytaniu maltańskie słowa brzmią właśnie jak słowa arabskie, czy też włoskie lub angielskie. Czasami z wyglądu słowa ono nie przypomina słów z innych języków, ale kiedy nauczymy się je czytać, to okazuje się, że jednak brzmią tak samo.
Z drugiej strony znajomość arabskiego może być czasem przeszkodą w nauce maltańskiego, dlatego że osoby arabskojęzyczne mają taką tendencję, żeby całkowicie mieszać maltański z arabskim. Jak ktoś zna arabski, to musi się bardzo skupić na różnicach między tymi dwoma językami. Czasami słowa są na tyle do siebie podobne, że różnią się tylko jedną samogłoską albo jakąś jedną dodaną końcówką i trzeba bardzo uważać na to, żeby w maltańskim nie używać słów całkowicie arabskich. Czasami wymowa jest troszeczkę inna i też trzeba zwrócić uwagę na takie różnice. A często osoby, które znają arabski, po prostu wrzucają do maltańskiego słowa arabskie i nie skupiają się na tych minimalnych różnicach, które się pojawiają w konkretnych słowach. Czy język maltański to arabski? Pamiętajcie, żeby nigdy, przenigdy nie mówić nikomu, że język maltański to jest tak naprawdę arabski albo dialekt arabskiego. Bardzo często można się spotkać z taką opinią, ale bez względu na to, co usłyszycie, nie jest to prawda. Maltański to jest niezależny język. Oczywiście ma mnóstwo wpływów z języka arabskiego, w końcu to są języki, które należą do tej samej grupy językowej, ale to nie jest ten sam język. Tym bardziej, że język maltański wykształci się zupełnie niezależnie od standardowego języka arabskiego. Tak naprawdę język maltański najwięcej ma wspólnego z dialektem tunezyjskim, a wcale nie ze standardowym językiem arabskim. Tak więc pamiętajcie o tym i nigdy przenigdy, a tym bardziej Maltańczykom, nie mówcie, że mówią po arabsku albo w dialekcie arabskiego, bo to jest zwyczajnie w świecie obraźliwe. To trochę tak, jakby ktoś Polakom powiedział, że mówią dialektem języka rosyjskiego, a nie w języku polskim. Byłoby to dla nas obraźliwe? Przynajmniej dla mnie, bo mamy swój własny język i dokładnie tak samo jest na Malcie. Nie jest to dialekt, język maltański to język maltański, język arabski ze swoimi dialektami to język arabski ze swoimi dialektami. Sporo zajęć nauki jeszcze przede mną, bo od rozumienia języka do możliwości swobodnej komunikacji jeszcze daleka droga, ale jestem bardzo optymistycznie nastawiona i mam nadzieję, że uda mi się nauczyć maltańskiego przynajmniej na komunikatywnym poziomie. Dzięki temu, że ciągle poszerzam moją znajomość języka maltańskiego, będę mogła przygotować dla Was filmy związane właśnie z językiem maltańskim. Na przykład takie filmy, które pokażą Wam, jak poprawnie czytać nazwy maltańskich miejscowości, żeby w trakcie wakacji nie popełnić gafy, albo takie filmy, które nauczą Was podstawowych słów i zwrotów w języku maltańskim. Na razie jest to tylko mój pomysł, ale jeżeli bylibyście zainteresowani takimi filmami, to dajcie mi znać w komentarzach, bo bardzo chętnie takie odcinki właśnie nagram. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie kciuki za moje nowe wyzwanie w postaci nauki maltańskiego.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku.